Dzień dobry. Witam Was na drugiej e, części lekcji tematu wody powierzchniowe i dzisiaj będziemy mówić o wodach powierzchniowych Polski, czyli o rzekach i jeziorach Polski. Pamiętamy, że rzeka to naturalny ciek, który płynie zgodnie z grawitacją, czyli zawsze w dół. Natomiast jezioro to naturalne zagłębienie terenu, które w naturalny sposób wypełniło się wodą. Rzeki. Rzeki w Polsce, proszę Państwa, mamy dwie główne. Jest to, moi kochani, Odra i jest to Wisła. Pamiętamy, że Wisła w całości płynie na terenie Polski, natomiast Odra niekoniecznie. Jak widzimy, dorzecze Odry i dorzecze Wisły zajmują większość powierzchni naszego kraju. Na północy mamy ym, zlewisko przymorskie. Co to znaczy? Mamy rzeki, krótkie, niewielkie rzeki, które bezpośrednio uchodzą do Bałtyku. Na terenie Polski znajdują się również dorzecza Łaby, która z kolei uchodzi do Morza Północnego, dorzecze Dunaju, ym, które uchodzi do Morza Czerne, Czarnego, jak i dorzecze Dniestru. Natomiast mamy jeszcze dorzecze Niemna, które również uchodzi do Bałtyku. Ale jak widzicie, większość powierzchni to dorzecze Odry i dorzecze Wisły. Moi kochani, dorzecza polskich rzek y, głównych, czyli Odry i Wisły, y, charakteryzują się y, asymetrią. Co możemy zobaczyć? Że y, jeżeli spojrzymy na naszą Wisłę, to co się okazuje? Patrząc od źród- ze źródła w kierunku ujścia, to wiemy, że to jest prawe dorzecze, a to jest lewe dorzecze. Odra, prawe dorzecze, lewe dorzecze. I co teraz? W przypadku i Wisły, jak i Odry, prawe dorzecze jest większe od lewego, prawe większe od lewego. Czyli mamy asymetrię dorzeczy, która wynika z nachylenia naszego kraju. Nie zapominajmy, że Polska nachylona jest z południa na północ i nieco ze wschodu na zachód, co sprawia, że prawe dorzecza są większe od lewych i w przypadku Wisły, jak i Odry. Wisła to rzeka, która ma tysiąc dwadzieścia dwa kilometry długości, która w całości płynie na terenie Polski. Ma swój początek w Beskidzie Śląskim na stokach Baraniej Góry. I sobie dalej płynie, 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 płynie i w końcu do Bałtyku. Właśnie, to jest najdłuższa rzeka uchodząca do Bałtyku. Musimy wiedzieć i pamiętać, że Wisła płynie przez całą Polskę, a więc przez wszystkie pasy rzeźby. I w jej dolinie zachował się często naturalny, dziki krajobraz, dlatego musimy wiedzieć, że wzdłuż Wisły spotykamy i Park, Park Narodowy, Kampinoski Park Narodowy, ale szereg rezerwatów i obszarów chronionych, rezerwatów przyrody czy parków krajobrazowych, w których znajdują się lasy olszowe czy siedliska ptaków. Odra to dru- druga co do długości rzeka w Polsce, ale ona nie ma mm, źródła na terenie Polski, y, a ma źródło w Górach Odrzańskich i dopiero później wpływa na terytorium Polski.
Odra.
osiemset czterdzieści kilometrów długości rzeki, z tego siedemset dwadzieścia sześć płynie w naszym kraju. Odra jest wykorzystywana bardziej gospodarczo niż Wisła, to znaczy, że rzeka jest uregulowana, to znaczy, że czasem wyprostowano jej koryto, odcinając jakieś zakole. Dlatego domyślamy się, że wzdłuż Odry będziemy spotykać starorzecza, ale również, tak jak i w przypadku Wisły, w Dolinie Odry znajdują się lasy, a więc siedlisko ptaków, a więc również tutaj będziemy mieli i rezerwaty przyrody, i park chociażby narodowy, a mianowicie Park Narodowy Ujście Warty, gdzie to właśnie Warta uchodzi do Odry. Rzeki w Polsce mają reżim deszczowo-śnieżny. Co to znaczy? Są zasilane y, deszczami. Pamiętajmy, że w Polsce najwięcej opadów to jest czerwiec, lipiec y, i wtedy stan wód w naszych rzekach się często podnosi, ale deszczowo-śnieżny, czyli wiosennymi roztopami. Czyli my w ciągu roku mamy dwa wezbrania wody w naszych rzekach, wczesną wiosną y, i latem. Oczywiście wiemy, że to będzie przyczyniało się do ryzyka powodzi, ale o tym będziemy mówić na następnej lekcji. Jeziora w Polsce jest ich całkiem sporo, ponad dziewięć tysięcy. Pamiętamy, że najwie- najwięcej jezior w Polsce to jeziora polodowcowe, a więc będzie ich najwięcej na północy. Pojezierze Mazurskie, Pomorskie i Wielkopolskie. Pamiętamy, że najwięcej jezior jest na Pojezierzu Pomorskim, największe na Pojezierzu Mazurskim i największe to jezioro Śniardwy, natomiast najgłębsze, sto osiem i pół metra głębokości, to jezioro Hańcza. Oprócz jezior polodowcowych oczywiście w Polsce mamy jeziora przybrzeżne, powstałe w wyniku zamykania się mierzei przez prądy przybrzeżne. Wśród jezior polodowcowych wyróżniamy jeziora morenowe. Pamiętamy, morena denna, teren ym, po opuszczeniu lądolodu, czyli wzniesienia morenowe, czyli ten materiał pozostawiony, nierówny i obniżenia. Y, tereny najgłębsze w obrębie tej moreny wypełnione są wodą i to są jeziora morenowe. Kolejne jeziora na pojezierzach, jeziora polodowcowe, to nie zapominajmy o rynnach podlodowcowych. Kiedy woda pod potężnym ciśnieniem płynęła pod lodem, drążyła rynny, długie, wąskie, głębokie jeziora. Jezioro Hańcza jest przykładem takiego jeziora, a pamiętajmy, Śniardwy jest jezior, przykładem jeziora morenowego. Natomiast w górach był lodowiec górski, pamiętamy, i tam mamy jeziora cyrkowe, zwane chociażby w naszych Tatrach stawami. Jaką rolę rzeki i jeziora odgrywają w gospodarce naszego kraju?
Nie ma zakładu przemysłowego, który funkcjonowałby bez wody. Woda jest bardzo cennym surowcem w produkcji, w produkcji przemysłowej. Jest środkiem myjącym, czyszczącym, rozpuszczającym, filtrującym, transportującym, więc woda jest, jest składnikiem, więc woda jest, jest bezcenna i dużo zakładów przemysłowych czerpie wodę właśnie z rzek i jezior. Woda w rolnictwie potrzebna jest do nawadniania chociażby pól. Dalej, wiele dużych miast po uzdatnianiu, Kraków czy Warszawa, czerpią wodę z Wisły, proszę Państwa, dla ludzi, czyli, czyli z rzek, jezior mamy wodę, którą pijemy. Następnie rzekami, jeziorami transportuje się, buduje się kanały, żeby połączyć daną rzekę z rzeką i proszę Państwa, kanał Bydgoski łączy tak naprawdę dorzecze Wisły z dorzeczem Odry, więc, więc po to, żeby umożliwić transport. Proszę Państwa, dalej na rzekach buduje się sztuczne zbiorniki, buduje się tamy, bo nie zapominajmy o sile wody. W związku z tym siłę rzek wykorzystuje się do produkcji prądu. Dalej nie zapominajmy o właściwościach rekreacyjnych rzek i jezior czy sztucznych zbiorników. Nie zawsze da się kąpać, ale można wypoczywać, można uprawiać sporty wodne, można cieszyć się, można cieszyć oczy pięknymi widokami. Pętla y, żuławska to chociażby szlaki wodne delty Wisły i Zalewu Wiślanego. Y, Proszę Państwa, y, Mazury y, to, to masa szlaków y, żeglownych. Nie zapominajmy, że ta woda dostarcza nam również te wody powierzchniowe, oprócz tej, tej stricte gospodarczego znaczenia, dają nam dużo przyjemności, dają nam piękne krajobrazy, dają nam mo- możliwość uprawiania sportów wszelakich, wędkowania i wypoczywania. Proszę Państwa, to tyle jeżeli chodzi o wody w Polsce powierzchniowe. Na następnej lekcji zajmiemy się konsekwencjami troszkę innymi, a mianowicie powodziami, bo takowe w Polsce występują i zastanowimy się, jak im możemy zapobiegać. Dziękuję i do zobaczenia na następnej lekcji. Pozdrawiam serdecznie.